Witajcie. Dzisiaj pokażę wam fajny sposób na szybki zarobek, który właśnie odkryłem. Jak na razie ja mam, no tu mnie trochę bida, ale odkryłem dzisiaj ten sposób i to się, i się zmieni mój stan na koncie. Będziemy używać do tego magicznego katalizatora. No oczywiście każdy chyba wie, że po nałożeniu zaklęcia na przedmiot jego wartość bardzo wzrasta. Znaczy bardzo, zależy od zaklęcia. Prawda, nałożymy jakieś obrażenia od mrozu i tam z dwu... Ile on miał wartość? Ten przedmiot czterdzieści. dziewięćdziesiąt pięć rośnie do czterystu mam wartość, prawda? No to każdy chyba zna taki zarobek, to nie muszę mówić. Yy, tylko że właśnie ja zawsze brałem pierwsze lepsze zaklęcie jakieś, jakie mi wpadało pod rękę, ale teraz zauważyłem, że różne zaklęcia różnie kosztują. U mnie na przykład na ten moment odpędzenie nieumarłych kosztuje. Znaczy zwiększa wartość przedmiotu o, no ile to jest, prawie ośmiokrotnie. Tak, czyli... Aha, i teraz właśnie znalazłem przedmiot, który ma na sobie zaklęcie wypędzenie. Poszukajcie sobie na internecie, może on jest gdzieś, takie przedmioty są do znalezienia w konkretnych miejscach. Mi się udało znaleźć informację, że one...
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Tak, tak. Tak, tak. Dobra. Yy... Mi się udało znaleźć informację, że on się yy, znajduje w losowych skrzynkach. Yy, czyli możecie go znaleźć gdzieś już dosyć blisko początku gry. Taki przedmiot, a możecie go w ogóle przez całą grę na przykład nie znaleźć. On się pokazuje po prostu losowo w tych skrzyniach. Ja go właśnie znalazłem. Kusiło mnie, żeby go sprzedać, ale zazwyczaj zdejmuję, no w sumie ze wszystkich przedmiotów zdejmuję zaklęcia, żeby trenować zaklinanie. Więc i z tego zdejmujemy zaklęcie, co nam, to nam da zaklęcie wypędzenie. I teraz wam pokażę kilof, który ma wartość pięć septimów. Nakładamy na niego zaklęcie wypędzenie. Na maksymalnym poziomie zawsze nakładajcie, bo jak dacie te zaklęcia na mniejszych poziomach, że one są słabsze, no co prawda więcej ładunków wtedy ten kilof ma, ale yy, zaklęcie jest o wiele słabsze, to jego wartość no wzrasta troszeczkę tylko. Ale zawsze nakładajcie na maksymalnym poziomie, jakim możecie. I z pięciu septimów jego wartość, jak widzicie, wzrosła do dwóch tysięcy trzystu osiemdziesięciu dziewięciu. Co mi się wydaje, że jest kolosalną różnicą i to jest kolosalny zarobek. No, nakładamy oczywiście kryształ, zaklinamy i mamy z niczego Wystarczą nam kryształy i to pospolite dusze nam wystarczą. Tam mniejsze chyba nie wchodzą. Czy drobne dusze na pewno nie wchodzą na to zaklęcie. Ale już chyba mniejsze dusze i pospolite wchodzą. Jakie ja tu mam klejnoty? No pospolite dusze wchodzą. Mniejsza chyba też. Już to sprawdzę. To nie jest w sumie aż takie ważne, ale już jak zacząłem o tym mówić. Tak, mniejsza dusza. Od mniejszej duszy wzwyż takie klejnoty zbieramy i mamy już taki zarobek, że, że to się w pale nie mieści. I tą kwotę tutaj w ciągu, tak podejrzewam, jednego dnia gry zamienię w miliony. Nie no dobra, żartuję. I to jest generalnie idea. Najłatwiej jakieś itemki do zaklinania oczywiście z kowalstwa, trenować sobie kowalstwo, sztyleciki żelazne, nakładać na nie zaklęcia. Najlep- najdroższe jakie macie i to wypędzenie polecam. Pewnie są jeszcze droższe czary, zaklęcia. Ja jeszcze nie mam na tą chwilę, wypędzenie jest moim najlepszym czarem. Zaklęciem, nie czarem, co ja gadam. Tak, yy, no i tak. I trenujemy zaklinanie, zarabiamy kupę kasy, kowalstwo. Yy, no i, i to by było tyle. No to miłego zarabiania.